Czytelnicy na ulicy! Czytelnicy na ulicy! Czytelnicy na ulicy!
We wtorek siedemnastego października pod lubańskim ratuszem, gdzie swoją siedzibę ma Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Lubaniu oraz na kilku ulicach miasta, odbył się happening proczytelniczy z udziałem dzieci z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Radogoszczy i Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Radostowie Średnim. Organizatorem wydarzenia była działająca w ramach Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Lubaniu Gminna Biblioteka Publiczna w Pisarzowicach.
Gminna Biblioteka Publiczna w Pisarzowicach i jej filie w Radogoszczy i w Radostowie realizują projekt z Biblioteką Mi po drodze Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Blisko. Dzisiaj zaprosiliśmy naszych partnerów, Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Lubaniu, zespoły szkolno-przedszkolne w Radostowie Średnim i w Radogoszczy, do udziału w happeningu czytelniczym. I dziś tutaj wraz z najmłodszymi uczniami szkół oraz przedszkolakami przejdziemy się spacerem po naszym pięknym Lubaniu i zachęcimy mieszkańców Lubania i naszej gminy do korzystania z oferty naszych bibliotek. Pokażemy, że czytelnictwo jest ważne, że mali czytelnicy też czytają. Mamy nadzieję, że to zachęci osoby dorosłe też do udziału w naszych inicjatywach czytelniczych na terenie gminy.
Zadanie dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego.